Także yo siemano, ja jestem FilQ i witam was w dzisiejszym poradniku, a właściwie w jego kontynuacji, ponieważ jakiś czas temu nagrałem filmik, jak zrobić serwer całkowicie za darmo na Google Cloudzie, który działa 24 na dobę. No i właśnie w tym filmie obiecałem, że dogram, jak wgrać mapę z naszego świata single player lub też z jakiegoś innego serwera, jeżeli mamy właśnie plik świata na naszym komputerze. A więc bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Ok, także jesteśmy na naszym singlu. Tu jest single, tutaj mi się nie tabuje, mogę coś napisać na czacie. Więc no tak. Pierwsze, co musimy zrobić, to otworzymy sobie to do LANa i ustawimy sobie spawn pointa. Ja jestem na Creative'ie, dlatego jestem na Creative'ie i mam włączone cheaty na świecie. Jeżeli nie możecie, to właśnie tak jak pokazuję, otwieramy sobie świat na naszym LANie i włączamy sobie nasze kody. I teraz wpisujemy sobie set world spawn. No i ważne jest, żeby podskoczyć przy tej komendzie, żeby po prostu nie zbagowały się gracze, żeby się nie zbagowali w klocku. Ok. Mamy zapisany nasz świat. Teraz Wam jeszcze pokażę tutaj, jeśli chodzi o nazwę, ponieważ mamy tutaj nazwę folderów. Nie zawsze będzie nasza nazwa folderu świata taka sama jak po prostu ta taka biała nazwa tutaj w menu. Ponieważ chodzi tutaj o to, że jeżeli zmieniliśmy nazwę naszego świata w trakcie jego trwania, będziemy mieć tą pierwszą nazwę cały czas. Dlatego jeżeli na przykład utworzę sobie nowy świat o nazwie budowanie, budowanko załóżmy, jeżeli później zmieni się świat na przykład na budowanie, to folder nasz będzie się nazywał budowanko. Dlatego mamy tam poniżej, pokazywałem przed chwilą myszką, poniżej tej białej nazwy mamy nazwę naszego folderu. Ok, więc teraz przejdziemy sobie do naszego procent app data procent i tutaj mamy folder .minecraft. No i mamy tutaj folder saves. No i właśnie mamy tutaj budowanko. Tak samo bardzo zgodne z tą nazwą pod spodem. No i wiemy, że jeszcze jest, i to jest ten świat. Dlatego skopiuję sobie tutaj na pulpit ten świat. No, czyli mamy nasz już folder ze światem. Teraz będziemy musieli zrobić, po prostu zapakować sobie to WinRAR albo jakimkolwiek programem do pakowania. Teraz możemy to zapakować do zipa albo do RARa. Polecam pakować to do RARa, ponieważ jest większa kompresja niż w zipie. A następnie przechodzimy sobie do przeglądarki i wpisujemy sobie konwerter za RAR to zip. Oczywiście link będzie podany w opisie, więc bez obaw. No i konwertujemy tutaj, klikamy convert, przerzucamy. No nie ma tu zbytniej filozofii, dlatego nie będę się nad tym zbytnio rozwodził.
Ok, gdy nam się już pobierze, skonwertuje, to po prostu pobieramy ten pliczek nasz zip z rozszerzeniem .zip. Czemu to robimy? Ponieważ Linuxowi bardzo ciężko jest obsłużyć właśnie RAR, a i obsługuje albo tar, albo zip właśnie. Ok, to jeżeli już mamy ten folder zip, przechodzimy sobie do naszej konsoli i przerzucimy sobie, wgramy nasz ten świat, czyli nasze budowanko.zip. Dobra, widzimy się, jak się skończy przesyłać. Ok. Żeby zainstalować teraz program, którym wypakujemy, taki odpowiednik WinRARa, tylko że na Linuxa. To będzie bardzo prosta komenda. Oczywiście po zalogowaniu się sudo -s będzie potrzeba program 7zip i instalujemy go właśnie taką komendą. Będziecie mieć podaną w opisie apt get install p7 zip -full. Oczywiście potwierdzamy instalację Y i zatwierdzamy Enterem. No i oczywiście już mamy zainstalowany ten program, dlatego teraz już możemy przejść do rozpakowania, więc możemy przejść nam teraz do folderu, w którym właśnie przesłał nam się ten plik budowanko. No i jak widać, jest tutaj moje stare budowanko, gdzie ja próbowałem właśnie tego rara zrobić, niestety mi się nie udało i mamy ten nowe budowanko, które nam się przesłało z rozszerzeniem zip. Dlatego może usuńmy najpierw to stare budowanko, do tego poleceniem rm budowanko.rar -r. Ok, już mamy tutaj czysto, mamy czyste budowanko. No i teraz możemy sobie na spokojnie przenieść najpierw stary świat, którym jest już na naszym serwerze wgrany, właśnie do tego folderu i później po prostu dokonamy podmiany tych plików, podmiany tych folderów i powinno bez problemu wszystko działać. Dlatego przejdziemy teraz do naszego katalogu z Minecraftem, z naszym serwerem, czyli w moim przypadku /cd home, no cd /home/mc. No i tak, mamy tutaj przy komendzie ls pokazuje nam oczywiście zawartość folderu tego mc. Mamy tutaj wszystkie pliki potrzebne do startu serwera. No i mamy tutaj world, world nether i world the end. Tutaj jest właśnie, to jest, tak jak sama nazwa wskazuje, nether i end, a world to jest zwykły overworld. Dlatego chodzi o to, że jeżeli byśmy mieli wyrenderowany tam end, to byśmy mieli trzy pliki zamiast jednego. Ale tak samo można też podmieniać. Dlatego teraz wyrzucimy sobie tego naszego Worlda, czyli podajemy pierwszą ścieżkę do naszego Worlda, później podajemy mu ścieżkę, gdzie ma być przeniesiony, komendę mv przenosimy. Ok, jak wiadomo, właśnie tak jak to zrobiłem, bez problemu.
No i teraz możemy przejść najpierw do folderu użytkownika, folderu, bo teraz będziemy przenosić nasze budowanko.zip, które właśnie polega na tym, że musimy być w folderze, z którego przenosimy jakby plik, później się bagują różne uprawnienia Linuxa i to nie działa tak jak powinno. Dlatego dla wszelkiego bezpieczeństwa przejdźmy do tego folderu użytkownika, czy tam, gdzie mamy zapisanego nasze plik z światem. No i możemy teraz przenieść właśnie nasze budowanko, czyli komendą znowu mv, naszym budowanko zip i podajemy ścieżkę docelową, czyli /home/mc. Dobra, przejdźmy do naszego mc. No i jak widzicie, na pierwszej albo na drugiej pozycji widać już nasz plik z budowanko zip, który się ładnie przeniósł komendą mv. No i teraz go wypakujemy. Wypakowywujemy właśnie taką komendą unzip nazwa pliku i dodajemy parametr -d i katalog docelowy, gdzie ma być wypakowany. Jak widać, już mamy wszystko ładnie rozpakowane. Mamy nasz folder budowanko. Teraz wystarczy zmienić jego nazwę, jeżeli chcielibyśmy po prostu zastąpić to nowym światem, ponieważ Minecraft będzie szukał folderu World, którego nie będzie, ponieważ ten świat się inaczej nazywa jak budowanko. Dlatego zmieniamy to tak samo, jakbyśmy przenosili, tylko zamiast podawać katalogu docelowego, podajemy nową nazwę, czyli mv budowanko World. I teraz już możemy startować w sumie nasz serwer. Wszystko powinno działać. Ja wystartuję to tak chwilowo. Ok, gdy serwer się startuje, ja mogę Wam na przykład opowiedzieć o tym, jak działa mniej więcej przypisywanie achievementów, wszystkiego do tego, ponieważ w Minecrafcie działa to mniej więcej na tej zasadzie, że wszystkie achievementy, wszystkie dane są przypisywane do nicku. Dlatego właśnie potrzebne są nawet na serwerach premium, premium i non-premium głównie, pluginy na logowanie typu AuthMe czy tam OpenLogin. Ja korzystam z OpenLogina, bo AuthMe po prostu mi wywala i w ogóle jest dla mnie dziwny i nieczytelny. Dlatego właśnie potrzebne jest właśnie plugin na logowanie, żeby ludzie nie logowali się po prostu na kontach non-premium z graczy premium i czerpali z tego korzyści. Dlatego chodzi o to właśnie w tym całych pluginach o logowaniu i w tym całym online mode. Jeśli chodzi o podmienianie, zmienianie ników, jeżeli gracie na single playerze na innym niku niż będziecie chcieli grać na multiplayerze, to wasze postępy z single playera nie będą zapisane. Tak samo jeżeli kolega będzie startował, będzie zaczynał od zera w tym miejscu, gdzie wyznaczyliście spawn pointa, czyli ten set world spawn. No i mniej więcej o to chodzi tutaj. Nie ma większej filozofii. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, wszystko jest jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Możecie już na ten serwerek zapraszać ziomków, budować wspólnie. Także no, chciałbym jeszcze Was zaprosić na poradniki na kanale właśnie tych trzech domków. Tak samo tego jeszcze nie ma. Tak średnio mi się podoba, właśnie nie wiem, czy zrobić. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy chcecie taki poradnik do tego domku. Więc chciałbym Wam podziękować bardzo za oglądanie. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak wgrać pluginy na taki serwer, tak także poproszę o komentarz. No i dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Ja bym się z Wami już żegnał, więc lecę. Siema.